Mam na imię Alina. Nigdy nie przypuszczałam, że życie rzuci mnie do maleńkiego miasteczka na północnym wschodzie Polski, do mglistego, sennego Drohiczyna, nad rzeką Bug. Po rozstaniu z chłopakiem z Warszawy i kilku miesiącach zbyt głośnych imprez, zbyt zimnych poranków w pustym łóżku i zbyt wielu udawanych uśmiechów, postanowiłam – koniec. Chciałam ciszy. Chciałam przestrzeni. Chciałam siebie odzyskać. Znalazłam przez przypadek ogłoszenie. Mały, stary domek z ogrodem i sądem, do wynajęcia na dłużej. Wysłałam przelew, wsiadłam do pociągu z jednym plecakiem i ciepłym szalikiem. I tak zaczęła się moja historia tutaj. Dom był prosty, biała elewacja z łuszczącym się tynkiem, dach z czerwonej dachówki, skrzypiące drzwi wejściowe i porośnięta trawą ścieżka prowadząca do furtki. Za płotem las. Po prawej stronie pole. Po lewej pusta droga. Idealnie. Pierwsze tygodnie były jak sen. Spałam do południa, wieczorami piłam ciepłą herbatę z imbirem, chodziłam boso po mokrej trawie. Nosiłam długie swetry bez stanika, w których czułam się wolna. Po kąpieli siadałam na tarasie, jeszcze z mokrymi włosami, otulona tylko szlafrokiem, i wdychałam zapach jesieni. Ale potem przyszła samotność. Wszystko zaczęło się zmieniać, gdy spotkałam Jadwigę, sąsiadkę z naprzeciwka. Twarda kobieta, w wieku około 50 lat, z wielką rudą psiną u boku. Wyglądała jak z innej epoki. Pies, ogromny, o szarej sierści i przenikliwym spojrzeniu, poruszał się z godnością lwa. To tytan, powiedziała. Owczarek wschodnioeuropejski. Najlepszy obrońca. Sama jestem tu od lat, bez faceta, ale z nim czuję się bezpieczna. Tej samej nocy zaczęłam przeszukiwać internet. Wpadłam na zdjęcie. Pies o imieniu Nero, 5-letni, oddawany przez rodzinę z Białegostoku. Nie pasował im do nowego bloku. Serce mi zadrżało. Napisałam. Następnego dnia odebrałam odpowiedź. Może pani przyjechać w weekend. I tak zrobiłam. Nero był jeszcze większy niż Tytan. Stalowa sierść, ciemne oczy i wyprostowana sylwetka. Jego były właściciel, milczący facet o szorstkich dłoniach, podał mi smycz, jakby przekazywał broń. Gdy Nero podszedł do mnie i położył ciężką głowę na moim udzie, poczułam coś dziwnego. Jakby całe napięcie, które nosiłam w sobie, gdzieś odpłynęło.
Powrót do Drohiczyna był pełen spojrzeń. W pociągu ludzie odsuwali się od nas, a Nero, jakby to rozumiał, siadał grzecznie przy moich nogach. Gdy wróciłam do domu i otworzyłam furtkę, wbiegł jak do siebie. Przebiegł cały ogród, obwąchał wszystkie kąty i usiadł w cieniu jabłoni. Od tamtej nocy nie zamykałam drzwi do sypialni. Nero spał przy progu, czasem podchodził i kładł łeb przy mojej dłoni. W jedwabnej nocnej koszuli, leżąc na pościeli, czułam jego obecność jak ochronny mur. Raz, gdy przeciągałam się rano i materiał koszuli uniósł się odsłaniając udo, zauważyłam, że jego oczy na chwilę zawisły na moim ciele. Ale nie było w tym nic zwierzęcego. To było spojrzenie, czyste, uważne. Jakby rozumiał. W weekendy chodziłam w ogrodzie w długich bawełnianych koszulach, które delikatnie opinały ciało. Siadałam na schodkach z filiżanką kawy, a Nero siadał naprzeciwko i patrzył. Czasem podchodził, kładł łapę na moim kolanie. Jego ciężar, jego ciepło, czułam się jak z kimś. Nie sama. Sąsiadki zaczęły szeptać. Alina chyba zwariowała z tym psem. Mężczyznę by sobie znalazła. Uśmiechałam się tylko. Żaden mężczyzna nigdy nie patrzył na mnie tak, jak Nero. Któregoś dnia, gdy wracałam z zakupów, pod moim płotem stał mężczyzna. Około 40, w dżinsach i flanelowej koszuli. Uśmiechnął się szeroko. Przepraszam, pani mieszka w tym białym domku? Zapytał, przesuwając wzrokiem po moim ciele, gdy wiatr uniósł moją długą spódnicę. Tak. Odpowiedziałam krótko. Jestem Michał. Mieszkam dalej, przy lesie. Zobaczyłem tego pięknego psa i chciałem się przywitać. Nero natychmiast stanął obok mnie, usztywniony, gotowy. Michał się roześmiał. Widzę, że już mnie nie lubi. Prawdziwy ochroniarz. Mimo to, Michał zaczął coraz częściej zaglądać. Czasem z miodem, czasem z pretekstem, że może pomóc z drewem do kominka. Przynosiłam mu herbatę, siedzieliśmy na tarasie. Ale zawsze, gdy robił krok w moją stronę, Nero wstawał. Wieczorami czytałam książki na podłodze w salonie, w grubych skarpetach i miękkim kimonie z wiskozy, z delikatnym dekoltem. Nero kładł głowę na moim udzie, a ja głaskałam go po uszach, czując, jak drżenie opuszcza moje ciało. Ale w oczach Michała zaczęło pojawiać się coś innego. Jakby chciał więcej. I Nero czuł to szybciej niż ja. To był początek czegoś, czego wtedy jeszcze nie potrafiłam nazwać.
Po tamtym pierwszym spotkaniu Michał zaczął pojawiać się coraz częściej. Raz przyniósł słoik ogórków kiszonych, innym razem zapas jabłek ze swojego sadu. Mówił, że samotnie mieszka od rozwodu i lubi mieć z kim zamienić słowo. Brzmiało to niewinnie. Ale spojrzenia, które rzucał, były zbyt długie. Komentarze zbyt śmiałe. Któregoś popołudnia przyszłam z ogrodu, ubrana tylko w cienką białą koszulkę i krótkie spodenki z wysokim stanem. Było duszno, a ja podlewałam grządki boso, z podwiniętym kardiganem. Gdy weszłam do domu, usłyszałam pukanie. Otworzyłam drzwi, nie zmieniając stroju. Michał stanął na progu z jakimś kabelkiem i tekstem o awarii lampy. Ale jego wzrok mówił więcej niż słowa. W zapachu ziół i kurzu, w lekkim szumie wiatraka i skrzypieniu starych desek między nami zawisło napięcie. Nero leżał na dywanie w salonie, ale podniósł głowę. W jego oczach był cień, który wcześniej znałam tylko z opowieści o wojennych psach. Michał zbliżył się i zaproponował. Może postawię nowy płot. Ten z tyłu ledwo się trzyma. Pokiwałam głową, czując w sobie dziwny niepokój. Nie wiedziałam jeszcze, czy to strach, czy coś, co pachnie pożądaniem. Następnego dnia miałam na sobie prostą sukienkę na cienkich ramionczkach i wysokie, brązowe kalosze. Przechodziłam przez ogród, niosąc kosz z ziołami i książką. Czułam się jak z innego świata. Michał właśnie mierzył coś przy płocie. Zerknął na mnie przez ramię. Wyglądasz jak nimfa z lasu. Nawet nie odpowiedziałam. Weszłam do domu, czując, jak pod tkaniną sukienki moje ciało reaguje. Gęsia skórka, ciepło gdzieś pod żebrami. I wtedy zrozumiałam, nie tęskniłam za mężczyzną. Tęskniłam za tym uczuciem, że ktoś mnie chce. Wieczorem usiadłam z Nero przy kominku. Miałam na sobie długą bluzę, którą zsunęłam z jednego ramienia. Czytałam cicho, a on, jak zawsze, słuchał, leżąc blisko. Nero, szepnęłam, powiedz, czy ja zwariowałam? Odpowiedział milczeniem, ale gdy dotknęłam jego łapy, położył ją na mojej dłoni. To był jeden z tych dotyków, który nie potrzebuje słów. Czułam się z nim tak, jak nie czułam się z żadnym człowiekiem od miesięcy. Bezpieczna. Widzialna. Kilka dni później wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło atmosferę. Była niedziela. Michał przyszedł z butelką wina i nalegał, żebyśmy wypili po lampce za sąsiedzkie relacje. Włożyłam długą grafitową sukienkę z rozcięciem na nodze. Dla siebie.
Dla niego. Sama nie wiedziałam. Rozmowa była lekka, trochę zabawna. On opowiadał o dawnej pracy w Norwegii, ja o książkach, które czytam. Ale potem wstał i podszedł zbyt blisko. Położył dłoń na moim biodrze, przesuwając kciukiem po materiale. Jesteś taka, zaczął. Nie dokończył, bo Nero już stał. Jego warkot był niski i złowrogi. Michał odskoczył, a ja poczułam, że wszystko we mnie się zaciska. On mnie nie lubi, syknął, spoglądając z irytacją. Albo może to ty udajesz, że go słuchasz, a tak naprawdę chcesz, żeby ktoś cię wreszcie dotknął. Słowa uderzyły mnie jak policzek. Kiedy wyszedł, trzasnął furtką. Ja zostałam. Z bijącym sercem i z dłonią na karku Nero. Dziękuję, wyszeptałam. Nie wiedziałam jeszcze, że to dopiero początek. Ale już wtedy czułam, ten pies wie więcej niż ja. Od tamtego wieczoru Michał nie pojawiał się przez kilka dni. Myślałam, że dał sobie spokój, że może zrozumiała. Ale coś w powietrzu było inne. Gęstsze. Jakby ogród, który wcześniej wydawał się spokojny i otulający, teraz szeptał coś w moich plecach. Nero stał się jeszcze bardziej czujny. Każdy krok za oknem, każdy szmer w lesie, natychmiast reagował. Wychodząc do ogrodu, często miałam na sobie tylko szorty i luźną koszulkę, a mimo chłodnych poranków nie zakładałam nic więcej. Czułam potrzebę tej bliskości z naturą. Może próbowałam odzyskać coś z siebie, kobiecość, której nikt nie doty, ale którą Nero jakby widział. Którejś nocy, budząc się około 2:00, zauważyłam, że mój pies siedzi przy oknie i obserwuje ciemność. Nie szczekał. Nie warczał. Ale jego postawa była pełna napięcia. Wstałam z łóżka, ubrana tylko w długą, cienką koszulkę z wycięciem na plecach. Podłoga była chłodna, ale nie zwracałam na to uwagi. Podeszłam do okna. I wtedy to zobaczyłam. Na furtce wisiał papierowy worek, przecięty i brudny. W środku coś cuchnącego. Śmieci. Resztki mięsa. Mój żołądek się ścisnął. Nero wyl cicho, jakby ostrzegając. Zerwałam worek rano i spaliłam go w metalowej beczce za stodołą. Sąsiedzi milczeli, a Jadwiga udawała, że nie widzi mojego zmęczenia. Tylko raz rzuciła.
Michał miał już tu wcześniej problemy z kobietami. Ale nikt nie mówi, bo on swój. Wieczorami zakładałam coraz ciaśniejsze legginsy, sportowe topy i długie bluzy. Gotowa na wszystko. Nero spał tuż przy drzwiach do sypialni. Gdy brałam prysznic, kładł się przed łazienką i czekał, aż wyjdę. Czasem stałam naga w półmroku, otulona tylko parą z lustra, patrząc, jak jego oczy czuwają. Było w tym coś intymnego, ale czystego. Jakby widział we mnie coś więcej niż ciało. Pewnego ranka, tuż po 6:00, ktoś zadzwonił do drzwi. Zbyt wcześnie. Zbyt niespodziewanie. Owinęłam się w miękki sweter, pod którym miałam tylko majtki. Otworzyłam lekko. Michał stał z kartonem w ręku. Nie bój się. Tylko przyniosłem jabłka. Prosto z sadu. Uśmiechał się, ale jego oczy były inne, zimne. Michał, nie chcę, żebyś tu więcej przychodził. Powiedziałam stanowczo. A może to ty boisz się siebie? Zapytał, przesuwając wzrokiem po moich udach. I wtedy Nero wyskoczył zza drzwi. Warczenie. Jego łapa na progu. Michał cofnął się o krok. Ten pies kiedyś cię pogryzie. Rzucił przez zęby. Zamknęłam drzwi. I zadrżałam. Wieczorem nie mogłam zasnąć. Leżałam w swojej ulubionej bawełnianej piżamie, przytulona do poduszki, słuchając, jak Nero chodzi po domu. Po chwili usłyszałam trzask. Niegłośny, ale wyraźny. Jakby ktoś nadepnął na gałązkę za domem. Zamarłam. Nero już biegł do drzwi. Wybiegłam na werandę, boso, z sercem w gardle. Ktoś uciekał przez ogród. Zobaczyłam sylwetkę, nie do poznania, ale znajomą. Nero puścił się w pogoń. Wśród liści, błota i chłodu października rozgrywała się scena, którą zapamiętam na zawsze. Warkot. Krzyk. Ciche szamotanie. I cisza. Po kilku minutach Nero wrócił. Jego sierść była mokra, łapy ubłocone. Na obroży wisiał kawałek materiału, granatowa flanela. Dokładnie taka, jaką nosił Michał.
Dni po tym incydencie rozciągały się w ciszy, którą można było kroić nożem. Chodziłam po domu w grubych skarpetach i ciepłych swetrach, ale pod spodem nadal nie zakładałam bielizny. To była moja mała tajemnica. Jedyna przestrzeń, którą jeszcze kontrolowałam. W lustrze widziałam zmęczoną twarz, ale ciało, nadal kobiece, nadal moje. Nero stał się nie tylko cieniem, ale i barometrem mojej niepewności. Spał przy drzwiach, wstawał za każdym razem, gdy ja się podnosiłam. Nawet podczas kąpieli miałam uchylone drzwi łazienki, bo jego cień za progiem uspokajał mnie bardziej niż jakikolwiek zamek. Policja. Tak, zgłosiłam. Podałam, że ktoś kręci się nocami, zostawia śmieci, że pies coś przyniósł. Ale bez nazwisk, bez oskarżeń. Brak dowodów, proszę pani. Może pani sobie założyć monitoring. Powiedzieli. I założyłam. 3 kamery, światło z czujnikiem ruchu, nowa brama na pilot. Ale to nie usunęło tego, co się działo w mojej klatce piersiowej. W weekend postanowiłam się wyrwać z domu. Pojechałam do Siemiatycz, do sklepu zoologicznego. Kupiłam nowe szelki taktyczne dla Nero, z kieszeniami na spray i latarkę. Dla siebie gaz pieprzowy i mały nóż do damskiej torebki. Sprzedawczyni spojrzała na mnie dziwnie, ale nic nie powiedziała. Może widziała już podobne kobiety. Z tym samym spojrzeniem. Wieczorem ubrałam się w legginsy, sportowy top i na to długi sweter do kolan z kapturem. Włosy związałam w ciasny kok. Byłam gotowa. Chodź, Nero, idziemy. Powiedziałam, przypinając nową smycz. Poszliśmy naszą ulubioną trasą, wzdłuż rzeki, przez opadłe liście. W powietrzu unosił się zapach mokrej kory, a nad horyzontem wisiała mgła. Szliśmy w milczeniu, aż zobaczyłam, jak Nero zatrzymuje się. Cały napięty. Wzrok wbity w zarośla. I wtedy go usłyszałam. Głos. Znany. Michał. Myślałaś, że się mnie pozbędziesz? Wyszedł z cienia, z twarzą zniekształconą czymś obcym. Złością. Alkohol? Odejdź. Powiedziałam, łapiąc mocniej smycz. A może w końcu zrozumiesz, że nikt cię nie będzie tak pragnął jak ja? Zrobił krok w moją stronę.
Nero wyrwał się jak torpeda. Zderzenie ciał, szamotanina. Michał krzyczał, przeklinał, a ja nie wiedziałam, co robić. Stałam jak sparaliżowana. Dopiero kiedy jego głos zamilkł, podbiegłam. Nero stał nad nim, warcząc. Michał leżał z rozdartym rękawem, dysząc ciężko. Ale żył. Patrzył na mnie z nienawiścią. Zobaczysz, wysyczał. Przez tego psa kiedyś naprawdę coś się stanie. Nie odpowiedziałam. Wzięłam Nero za o i odeszłam. Ale nie szłam do domu. Poszłam na komisariat. Tym razem powiedziałam wszystko. 2 dni później sąsiedzi już wiedzieli. Alina poszła na policję. Jadwiga patrzyła na mnie spod byka. Ktoś zniszczył moją skrzynkę na listy. A nocami znowu zaczęłam słyszeć kroki. Ale nikt nie mógł mi już powiedzieć, że to tylko wiatr. Zaczęłam spać w ciemnych piżamach z grubego materiału. Czułam się w nich silniejsza. Pod poduszką trzymałam nóż. Nero spał przy łóżku, ale gdy tylko słyszał hałas, stawał jak posąg. Którejś nocy znowu coś. Pukanie. Ciche. Ale rytmiczne. 3 razy. Pauza. 2 razy. Serce mi stanęło. Zadzwoniłam na policję, ale nikt nie zdążył przyjechać na czas. O 3:24 nad ranem kamera zarejestrowała postać przy bramie. Ubraną na czarno. Z kapturem. Ręką dotykała furtki, drugą trzymała coś w kieszeni. Nie miałam wątpliwości. On wrócił. Nero nie spał tej nocy ani minuty. Ja też nie. Po tamtej nocy nie było już powrotu do dawnych rytuałów. Moje spacery z Nero ograniczyły się do najbliższego ogrodu. Zasłony zasłaniałam jeszcze przed zachodem słońca. Spałam w długiej bluzie z kapturem i ciasnych legginsach, z gazem pieprzowym pod poduszką. Czułam się jak w oblężeniu. Własnego domu. Własnego ciała. Ale coś się zmieniło, nie tylko we mnie, ale i w Nero. On nie spał. W ogóle. Całymi nocami patrolował dom, nasłuchiwał. Leżał pod drzwiami łazienki, kiedy się kąpałam, i warczał, jeśli tylko spadła butelka z szamponem. Kiedy wychodziłam do ogrodu w piżamie, często były to krótkie spodenki i luźna bluzka bez stanika. Patrzył na mnie z taką intensywnością, jakby próbował mnie zatrzymać. Jakby chciał powiedzieć, nie wychodź dziś. I wtedy nadszedł ten dzień.
Była sobota. Ciepło, wilgotno, dziwnie duszno jak na październik. Postanowiłam wywietrzyć sypialnię. Otworzyłam okno i usiadłam na parapecie, boso, w cienkiej koszulce i krótkich spodenkach. Czułam się przez chwilę normalnie. Jak dziewczyna, która po prostu chce oddychać. Nero leżał u moich stóp, ale jego ciało było napięte. I nagle szczeknięcie. Jedno. Krótkie. Alarmujące. Zerwał się i pobiegł do drzwi wejściowych. Usłyszałam dźwięk. Jakby metal ocierał się o metal. Potem trzask furtki. Podeszłam do monitora z kamerami. Czarna sylwetka. Znów. Tym razem bliżej. Pod samym domem. I coś w ręce. Długi przedmiot. Może łom. Może kij. Może coś gorszego. Nie myśląc, złapałam kurtkę, buty i wybiegłam z Nero na zewnątrz tylnymi drzwiami. Musieliśmy go obejść. Zaskoczyć. Albo uciec. Nie wiedziałam. Serce waliło jak oszalałe. I wtedy to się wydarzyło. Krzyk. Pisk. Uderzenie. Nero rzucił się jak cień. Jak błyskawica. Usłyszałam jęk, przekleństwo. Gdy dobiegłam, sylwetka leżała przy płocie, próbując się podnieść. Nero stał nad nią, warcząc nisko, jakby przemawiał z samego wnętrza ziemi. Zobaczyłam twarz. Michał. Zakrwawiony, ale żywy. Zmęczony. Dziki. Ty głupia, myślisz, że pies to wszystko. Zbliżył się do mnie o krok. Nero nie zareagował. Czekał. Jakby oddawał decyzję mnie. Podniosłam telefon. Zadzwoniłam. Policja. Teraz. Próbował włamać się do domu. Czekając na radiowóz, stałam w ogrodzie w krótkiej koszulce, z rozczochranymi włosami, z drżącymi dłońmi. Nero przy mnie. Blisko. Tak blisko, że jego oddech ogrzewał mi nadgarstek. Gdy zabierali Michała, spojrzał na mnie jeszcze raz. Ale tym razem w jego oczach nie było władzy. Nie było nic. Minęło kilka dni. Sąsiedzi zmienili ton.
Jedni unikali mnie, inni patrzyli z podziwem. A ja żyłam. Oddychałam. Znów zaczęłam chodzić po domu w cienkich sukienkach, wiązałam włosy w luźny warkocz i czytałam na ganku, otulona tylko szalem. Nero zawsze gdzieś w pobliżu. Nie spuszczał mnie z oka. Którejś nocy, już spokojniejszej, kiedy leżałam na łóżku w satynowej koszuli do kolan, Nero podszedł i położył głowę na moim udzie. Spojrzałam na niego. To już koniec. Nie odpowiedział. Ale czułam, cokolwiek jeszcze nadejdzie, nie będę już sama. Ale właśnie wtedy, gdy zgasiłam światło, usłyszałam dźwięk. Nie był to krok. Nie był to trzask. To był cichy, powolny klik. Jak spust migawki aparatu. Wstałam powoli. Podeszłam do okna. I zobaczyłam to. Na okiennicy, przypięta pineską, wisiała fotografia. Zdjęcie mnie. W ogrodzie. W sukience. Z rozpuszczonymi włosami. Ktoś zrobił mi zdjęcie i zostawił je pod osłoną nocy. To nie był Michał. To był ktoś inny. A historia jeszcze się nie skończyła.